Cześć, witam Was serdecznie na kanale Projekt na piątkę, w którym remontuję tą oto moją przyczepkę, niewiadówkę. Przyczepka jest jeszcze pod pokrowcem, ale za chwilkę to się zmieni, ponieważ po ostatnim odcinku zdarzyła się rzecz dla mnie niesamowita i przyczepa na najbliższe kilka dni zmienia miejscówkę, wyjeżdża tutaj z parkingu. Ponieważ troszeczkę goni mnie czas, to wszystko opowiem Wam już, jak będziemy na miejscu. Natomiast ja muszę przygotować przyczepę, żeby można było nią w ogóle wyjechać na drogę. Muszę zamontować do niej jakieś sensowne koła oraz tymczasowe oświetlenie, żeby móc bezpiecznie poruszać się po drodze. Koła mam zmienione, światła są zamontowane, odpinam przyczepę i jedziemy.